Witajcie kochani. Dzisiaj porozmawiamy sobie na taki temat, co w satsangu może być źle zrozumiane, jakie słowa, jakie wyrażenia przejmuje umysł i robi sobie z tego koncepcję. I porozmawiamy z Jackiem Syma na ten temat.
Tak, witam.
Na ten temat. Jacek prowadzi na swoim profilu Jacek Syma i Jacek Syma Satsang na stronie codziennie medytacje i satsangi.
No nie codziennie.
Aha, no dobra. Czy nie wiem, skąd mi się wzięło to słowo codziennie, ale codziennie są posty na ten temat, tak?
Co kilka dni. Tak. Mhm. A kilka razy w tygodniu w formie transmisji live pojawiają się satsangi.
Natomiast to... Mhm.
Najczęściej wieczorami.
Dobra. I to jeszcze słuchajcie, kochani, jeżeli Wam się spodoba filmik, to bardzo prosimy o polubienia i oczywiście o subskrypcję.
Tak.
I przechodzimy już do tematu. To jakie najczęściej są te, na czym najczęściej zatrzymuje się umysł?
Mhm. Tak, no umysł może się zatrzymać na wielu rzeczach, wiele rzeczy może z wielu e, stwierdzeń, które padają na satsangu, z wielu tych zdań, które są tam wypowiadane, umysł może wziąć i stworzyć koncepcję, której się później będzie trzymał.
Pod, sorry, że się wtrącę, ale pod tym względem to wydaje się, że umysł jest niezwykle kreatywny.
Tak, no generalnie umysł jest kreatywny, a tu ma e, szerokie pole do popisu.
<laughs>
<laughs> I co na przykład może być takim <clears throat> e, zdaniem, które umysł przechwyci? Na przykład to, że ty nic nie możesz zrobić.
Mhm.
Na przykład to, ty już tym jesteś w taki sposób, że y, umysł weźmie to koncepcją, okej, już tym jestem, więc no nic więcej nie muszę robić z tym, tak? Już tym jestem, więc mogę teraz sobie dalej tkwić w tej swojej bańce stworzonej rzeczywistości, w którą wierzę.
No bo to w ogóle jest zdanie, które często pada na satsangu, tak?
Mhm.
Ty nic nie musisz robić.
Tak, tylko to zdanie wskazuje, ono ma wskazać na coś w tobie, ma skierować twoją uwagę na to, nie może zostać wzięte umysłem właśnie, bo wtedy niczego nie przyniesie.
Tak, bo ja myślałam, że już nic nie muszę robić i po prostu już nie muszę medytować, ani, ani brać udziału w satsangu.
Hmm.
Skoro nic nie muszę robić, no to...
Mhm. Tak, no bo o co teraz troszeczkę być może idziemy w inną stronę, ale e, o co chodzi z tym, że nic nie muszę robić? Przede wszystkim chodzi o to, żeby zobaczyć, że ty jesteś tym, tym polem obecności, tym polem energii, tym istnieniem, w którym wydarza się działanie, więc żeby Stać się tym, czym jesteś i tak, no co możesz zrobić, tak? Skoro każde działanie rozgrywa się w polu tego, czym jesteś, na to zwraca uwagę to stwierdzenie, tak?
Mhm.
I, ale wracając do tego, jak umysł to wszystko przejmuje, więc e, tak, pierwsze co powiedziałem, to było, przypomnij mi. <laughs>
Pierwsze powiedziałeś, że ty nic nie możesz zrobić.
Tak, ty nic nie możesz zrobić. E, tutaj jest parę aspektów tego, na które można wskazać. Przede wszystkim, co umysł może z tym zrobić? Może e, wziąć to za taką negatywną informację, tak? E, nic nie, nic nie mogę zrobić, tak?
Mhm.
Nic nie mogę zrobić, więc to nic nie zostało do odkrycia, nic się nie da i utkwi w takim negatywnym stanie, takim negatywnym poczuciu jakiegoś rodzaju bezsilności, wierząc w tą bezsilność, wierząc, że to się stanie dla niego rzeczywistością, tak?
Mhm.
Jeżeli w to uwierzy umysł, że nic nie, że ja jestem tym, który nic nie może zrobić. I to będzie kolejną koncepcją. Bo to, czym jesteś, nie jest ani tym ja, które może coś zrobić, ani tym ja, które chce coś zrobić, ani tym ja, które nic nie może zrobić. Tak? Jeżeli stworzymy obraz ja, które nic nie może, to to będzie obraz, którego będziemy się trzymać, koncepcja, której będziemy się trzymać i z którą możemy zostać na lata, tak? Więc nawet to jest jakiegoś rodzaju doświadczeniem obserwowanym w tym, co już jest tą pełnią, więc to, że...
Mhm. Tak właśnie teraz myślę, że to właśnie często jest chyba rozumiane w ten sposób. Ty nic nie możesz zrobić, że to jest tak, że po prostu mm, to nie w twojej gestii leży, no bo też nie leży, czy przebudzisz się w tym życiu, czy nie. I to bardziej często jest rozumiane właśnie w, w tą stronę, że właśnie no to skoro to nie leży w mojej gestii, ja nie mam na to żadnego wpływu, no to po co w ogóle...
Mhm, tak, to po co w ogóle robić cokolwiek, to co my tu właściwie robimy, o co chodzi.
Mm.
Tak, to są właśnie te wszystkie jazdy umysłu, które on lubi, które lubi nas wciągać.
Mhm.
Tak, ten moment takiego wglądu, takiego zrozumienia nie ma nic wspólnego z czymkolwiek, co my zrobimy i faktycznie nic nie możemy zrobić, żeby się to wydarzyło, bo to przychodzi, kiedy jakiekolwiek robienie zostaje zostawione w jakiś sposób, nie? Więc to jest ważne, żeby zrozumieć, nie? Tu nie chodzi o to, że, że ty jesteś tym, który nic nie może zrobić. Chodzi o to, że tu nic tak naprawdę nie musi być zrobione, ale kolejny raz nie bierzmy tego umysłem. Tu nic nie musi być zrobione, Ale w jakiś sposób trzeba stanąć za tym, że jesteś tym, w którym dzieje się wszystko. W jakiś sposób przywracać siebie do tej przytomności, że wszystko dzieje się we mnie. To ja, które nic nie może zrobić, które czuje, że nic nie może zrobić, to ja, które myśli, że może, czy że musi cokolwiek zrobić, jakiekolwiek próby podejmowane, wszystko wydarza się w tobie jako obecności, która jest świadoma tego. Więc tak, to jest ważne, żeby o tym też pamiętać.
Hmm. Co dalej? Jakie jeszcze? Jak jeszcze inaczej może to wykorzystać umysł, to stwierdzenie?
Mm-hmm. Ech. Miałem to w głowie teraz, kurczę, nie pamiętam tego, <laughs> że napiję się wody, odświeżę. Tak, no powiedzieliśmy o tym, że może to wziąć jako taką negatywną informację, może stworzyć na podstawie tego jakiegoś rodzaju tożsamość, ja nic nie mogę zrobić. Czy coś jeszcze? No właściwie nie przychodzi mi nic do głowy, może tobie?
No, generalnie wydaje mi się, że może właśnie pójść w tym kierunku, że nic nie musi robić, tak? Albo, albo bardziej iść też w takim kierunku, ja już jestem tym, nic nie muszę robić, bo już jestem przebudzony.
Mhm.
Może uczepić się też tych słów, taką jakby taki drugi kontrast, tak? Bo tam było bardziej tak, że no nic nie mogę zrobić, taki bardziej pesymistyczny. Nic tu ode mnie nie zależy, to po co się w ogóle starać? I, i jakby druga skrajna z kolei postać tego jest, że ja już jestem przebudzony.
Mm, dokładnie i to rozpoznanie, kiedy jest prawdziwe, no w jakiś sposób nie jesteśmy w stanie powiedzieć o sobie jestem przebudzony, jeżeli to, jeżeli to jest prawdziwe, tak, bo coś tutaj wie, że no żadna koncepcja, żadne stwierdzenie, jeżeli ja powiem o sobie jestem przebudzony, a to już to zrozumiałem, teraz już super, dotarłem do, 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 do finiszu. <laughs> No żadną koncepcję nie możemy wziąć za siebie, żadną definicję, żadne zdanie. Więc tak, tu kolejny raz umysł może na bazie tego stworzyć jakiegoś rodzaju tożsamość, której się będzie trzymać, tak? Którą my będziemy sobie pielęgnować, myśląc, że to jest to. Więc e, powiedzenie o sobie jestem przebudzony, no to jest kolejna konkluzja, tak, która prowadzi nas głębiej w umysł.
Hmm.
To jest, sednem jest pozostanie po prostu jako ta czysta, taka niezdefiniowana obecność, istnienie, gdzie no nic nie jest o tobie, nic nie jest na twój temat.
To, to dlaczego w ogóle padają takie słowa? Na przykład dlaczego mówi się już jesteś tym, <clears throat> już jesteś przebudzony, skoro potem właśnie część osób bierze te słowa.
Hmm.
Y...
Właśnie, no jak to dobrze przekazać, tak? Jeżeli powiesz komuś, że musi zrobić to i to i to, to stworzy u niego wyobrażenie, że musi zrobić to i to i to, że jest osobą, która musi coś zrobić, żeby dotrzeć do tego. No jeżeli użyjemy słów już jesteś tym, to kolejny raz umysł może to przejąć, ale umysł może przejąć wszystko. Tak naprawdę dlaczego się mówi ty już jesteś tym, bo to ma przekierować naszą, w jakiś sposób zwrócić naszą uwagę na to, że coś w tobie w każdej chwili twojego doświadczenia jest tą obecnością, która, która po prostu jest i w której to się wydarza, tak? Ty już jesteś w tym miejscu, ale nie ty umysł, nie ty osoba, nie ty tożsamość, ty, który jesteś świadomy tego doświadczenia, nawet tych subtelnych jego form. Więc to ma zwrócić naszą uwagę na to, co już się wydarza.
Mm.
To jest ważne, tak? To nie jest dla umysłu. To zwrócić uwagę twoją na to, że nawet kiedy my teraz rozmawiamy, ktoś tego słucha, to jest ten aspekt świadomości, tak? Bez którego w ogóle nie mogłoby się to wydarzyć. W którym to się wydarza, który sprawia, że, że jesteś tego w jakiś sposób świadoma w ogóle.
Mm. Czyli też na przykład te słowa nic nie możesz zrobić, <clears throat> to co one na przykład, one sprawiają, że w jakiś sposób odprężamy się, tak?
Tak, e, tak. E, bo jeżeli nic nie możesz zrobić, jeżeli nic nie musisz zrobić, to to dla umysłu jest taki sygnał, że to mogę odpocząć, tak? I w tym odpoczynku gdzieś e, łatwiej czasami, tak?
Mhm.
No w jakiś sposób łatwiej z, e, wejść w to, że jestem tą obecnością. Kiedy umysł jest zajęty ciągłym działaniem, to też e, może nas doprowadzić do tego momentu, kiedy jest ten moment przeciążenia z kolei, ale tutaj na satsangu spotykamy się po to, że, żeby poprzez takie wyciszenie dojść do tego. Stworzymy troszeczkę taki e, przychylny grunt.
Mhm. Nic nie musisz robić.
Mhm.
Coś jeszcze dodałbyś?
Nic nie musisz robić. Jeszcze odnośnie tych słów nic nie możesz zrobić. One trochę stanowią taki challenge dla umysłu, który i dla tej tożsamości, która żyje tym, że może coś zrobić. Nie? Żyje tym, że ma tutaj coś do powiedzenia, żyje tym, że jest jakaś nadzieja dla tej tożsamości. A przebudzenie jest troszeczkę zobaczeniem, że ta tożsamość nie ma tu nic do zrobienia właśnie. Jeżeli to jest taka prawdziwa konfrontacja i takie prawdziwe zbadanie tego, prawdziwe zobaczenie tego.
Mm. No właśnie, no bo najczęściej jakby w takim świecie duchowym jest konkretnie, tak, wypisane punkt po punkcie, co masz zrobić, żeby się przebudzić, co masz zrobić, żeby pozbyć się traumy, co masz zrobić, żeby osiągnąć oświecenie, masz punkty wypisane, jak zrobisz to, to nie wiem, osiągniesz to, jak zrobisz to. Nawet w niektórych tradycjach jest, są konkretne bardzo techniki do zrobienia, jest konkretna ilość technik do wykonania, po których jakoś tam jest jakaś pewna obietnica, że jak to wykonasz, to...
Mhm. Tak i myślę, że często ludzie w takim ruchu doświadczają jakiegoś rodzaju stanu i myślą, że to o ten stan chodzi. I jeszcze później próbują go utrzymać i prawdopodobnie większość to doprowadzi do frustracji albo będzie żyła tym, że to jest to, to jest to ich osiągnięcie, osiągnęli jakiegoś rodzaju stan wewnętrzny i są teraz przebudzeni. A to w ogóle nie chodzi o żaden stan tak naprawdę, żadne osiągnięcie twojej tożsamości czy ciebie jako osoby, żadne wypracowanie sobie czegoś, tak? Czy przepracowanie czegoś.
Hmm.
Się odnosi do czegoś dużo głębszego, dużo bardziej subtelnego. To przebudzenie, o którym mówimy.
<clears throat> No to wiele osób właśnie przychodzi na satsang z takim poczuciem zadaniowości, tak? Dajcie mi teraz konkretny, rozpiszcie mi tutaj konkretne kroki, proszę mi tu dać instrukcję, co mam zrobić.
Mhm. Tak, albo z oczekiwaniem efektu, tak? Czegoś, co potwierdzi dla nich to.
Mhm.
Jeżeli my żyjemy tym, że chcemy tego efektu, czekamy na to potwierdzenie, no to przyjdzie rozczarowanie, przyjdzie, bo nie ma innego wyjścia, tak?
No dla takich właśnie zadaniowych osób, jeżeli ktoś przychodzi na satsang i słyszy to, ty nic nie możesz zrobić, no to musi być straszne.
Mhm. Tak, a to jest super jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna rzecz, co umysł może przejąć.
<laughs>
Umysł może wziąć to rozczarowanie, które no, dla większości musi się wydarzyć, tak?
Mhm.
O ile nie dla wszystkich. Więc umysł może wziąć to rozczarowanie i zbudować kolejną opowieść na bazie tego rozczarowania, że nie ma żadnego przebudzenia. To wszystko jest bzdura. Miałem nadzieję, że coś się wydarzy, że coś się zmieni, a tu nic się nie wydarzyło.
Mm.
To wszystko jest do niczego, do kitu.
I zatrzyma się na tym rozczarowaniu, a tutaj my sięgamy jeszcze krok wstecz, gdzie to rozczarowanie jest prawdopodobnie nieuniknione, ale to rozczarowanie jest tylko pewnego rodzaju doświadczeniem, które wydarza się w tym prawdziwym, czym jesteś, tak? Nie jesteś tą tożsamością, ta tożsamość musi się rozczarować. Ten umysł musi dojść do granicy swojego, swoich możliwości i zobaczyć, że nie pójdzie dalej i że satsang, czy ta droga budzenia się, niczego mu nie da.
Mm.
Tak? On być może gdzieś czasami się uczy jakiegoś rodzaju spokoju i to jest też dla niego korzystne, ale ostatecznie to nic mu nie da. Nic, bo to, o czym mówimy, to odkrycie nie jest dla umysłu, więc on nie może go wziąć. Musi się rozczarować, że, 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 że nie dostanie tutaj, nie spełni tych swoich oczekiwań, którymi żył.
Mm.
I to jest takie budzące się i to jest ten moment, w którym mamy tą szansę spojrzeć na to rozczarowanie i nawet to puścić. Nie jesteś tym ja, które się rozczarowało. Jesteś czymś większym, w czym wydarza się nawet to doświadczenie.
Mm. Jakie jeszcze inne słowa, czy też zdania może przyjąć umysł albo lubi je bardzo?
Hmm. Zaproponuj coś. <laughs>
<laughs> Okej, no to ja na przykład jeszcze wiem, że często w, tak, w tym środowisku ludzie przejmują takie zdanie, już nie muszę szukać.
Hmm. Tak, już nie muszę szukać.
To by nawet pasowało, nie? Skoro nic nie możesz zrobić, no to już nie muszę szukać.
Mhm. No bo prawda jest taka, że nic nie musisz szukać. Ale nie możemy sobie tutaj pofolgować i jeżeli wrócimy z powrotem do życia tożsamością, do umysłu, bo tu łatwo o coś takiego. Nic nie muszę szukać. A, super, to teraz mogę iść i spełniać te wszystkie swoje fantazje umysłu. Nie ma w tym nic złego oczywiście, nie? Ale jeżeli jesteśmy w tym zagubieni, no to to jest up, powrót do, do tożsamości, do umysłu.
Mm.
Nie, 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 nie prowadzi to wtedy do głębszego odkrycia siebie. Więc tak, nic nie muszę szukać. To musi być takie żywe widzenie, tak? To nie może być umysł. Nic nie muszę szukać. To musi być żywe widzenie.
Mm.
Że to, czym jestem, Nie potrzebuję niczego więcej odnaleźć, bo już jestem. I poprzez takie żywe sprawdzanie tego, żywe badanie tego, eksplorowanie tego, w jakiś sposób pogłębiamy to zrozumienie, że nic nie trzeba szukać, nic nie trzeba robić, nie ma nic do zrobienia, nie ma nic do odnalezienia, bo już jestem tym. Więc jeżeli to sprawdzimy, to to odsłania jakiegoś rodzaju spokój, tak? Pogłębia nasze zrozumienie, nasze, nasze zrozumienie tego, czym jesteśmy.
<clears throat> No. No ja pamiętam, <clears throat> przepraszam, muszę <clears throat> odchrząknąć, ale był taki moment, kiedy właśnie często ktoś zadawał mi pytanie, no to po co ty jeszcze jeździsz na ten satsang, nie? Albo no to, to, to ty jeszcze szukasz.
Mm.
No, no często takie właśnie...
I tak jest, bo czasami jest coś takiego, że coś się tutaj odsłoniło w naszym sercu, tak? Coś się odsłoniło, że już nie ma nic. A ten umysł, ta tożsamość, yy, gdzieś tam pewnego rodzaju mechanizmy jeszcze pozostają nakręcone, tak? Gdzie my nawet nie zauważamy ich do pewnego momentu. Więc coś nas ciągnie na ten satsang. Pomimo, że mamy już jakiegoś rodzaju zrozumienie, jest już jakiegoś rodzaju klarowność, to czasami coś tam jeszcze jest do zobaczenia. Nie jeszcze jakiegoś rodzaju subtelna na przykład tożsamość, czy jakieś subtelne poczucie nie, niespełnienia, które, za którym stoi jakiegoś rodzaju myśl.
Hmm. <clears throat> Widocznie miałam teraz tego nie powiedzieć. <laughs> Ale ja widzę, że wielu nauczycieli satsangu to uwielbia satsang i oni nigdy nie przestają uczestniczyć w satsangu.
Mhm.
I lubią też często jeździć do innych nauczycieli na satsang i bo ta droga nigdy się nie kończy, nie?
Mm.
Czy kończy się?
<laughs> Tak, no, no tak, to, że ktoś jeździ na satsang, to też nie oznacza, że, że szuka czegoś, tak? To może być dla niego po prostu e, cieszenie się tym, tym spotkaniem, jakim jest satsang również.
Hmm. No to za każdym razem jest niezwykłe przeżycie, bo też... No i zawsze jeszcze coś można zobaczyć, no.
No tak. Odświeżające w jakiś sposób też.
Hmm.
Dlatego niczego nie można założyć, nie?
No, no, no.
Jeżeli zało- niektórzy zakładają, że jeżdżę na satsang, ale ja właściwie tego nie potrzebuję i, i bez przerwy próbują się w tym utwierdzić, nie chcąc zobaczyć, że jednak mają jakiegoś rodzaju poczucie braku czy poczucie poszukiwania, nie?
Mhm.
Z kolei inni jeżdżą na satsang właśnie dla tego pięknego spotkania, nie? A ktoś na nich spojrzy i mówi, a bo ty dalej szukasz, nie? To niczego nie można założyć. To zawsze jest taka otwartość też i szczerość z samym sobą, nie?
Mm.
Dlaczego właściwie.
Mm. Ktoś, kto naprawdę przestał szukać, nie chodzi i nie powtarza, ja już nie szukam, nie?
Tak, i to jest też jedna z rzeczy, o których roz- rozmawialiśmy wcześniej, które warto teraz wspomnieć, że właśnie tak, jeżeli to odsłonięcie jest w jakiś sposób prawdziwe, to gdzieś znika taka potrzeba utwierdzania siebie w umyśle, gdzie czasami ktoś e, mówi o tym, że ale niczego nie muszę szukać, już tym jestem i powtarza to bez przerwy, tak jakby próbował przekonać siebie i innych.
Mhm.
Nie?
Mhm. No ja pamiętam, byłam na takim spotkaniu kiedyś, takich e, towarzyskim trochę, na którym padło wiele takich twierdzeń, to, no to jakby w energii to było bardzo ciężkie, bo to było tak umysłowe, to było, to po prostu czuć było na kilometr, że, że tam, tam na pewno było też jakieś rozpoznanie, ale to zostało tak przykryte tym umysłowym, umysłowymi koncepcjami, że to było ciężkie do odbioru.
Mhm.
No ale każdy z nas gdzieś tam zbacza w, w jakimś momencie i
Tak. Czasami umysł też próbuje to utrzymać właśnie, więc ma jakiegoś rodzaju rozpoznania tego spokoju, poczuje przez chwilę. I teraz, żeby, nie do, żeby nic mu tego nie zabrało, nie zaprzeczyło, to a cały czas jest w tym przekonywaniu umysłu. Ale ja nic nie muszę, ale ja nic nie muszę, ale ja nic nie muszę, ja chcę to utrzymać tak naprawdę, za tym stoi, nie?
mm,
Gdzie jeżeli znasz siebie w taki bezpośredni sposób, pozostajesz w tym spokoju, to nie ma potrzeby nawet o tym mówić, przekonywać nikogo, czy też tym bardziej siebie, ubierać to w słowa, tak? Jeżeli jest rozmowa, toczy się na ten temat, to się toczy, jest to w jakiś sposób piękne, wzbogacające, ale nie ma w tym potrzeby przekonywania kogokolwiek.
mm.
Raczej taki spokój.
No to chyba, chyba na tym zakończymy, chyba że masz jeszcze, przypomina ci się coś, o czym byłoby warto wspomnieć.
Ja myślę, że to będzie dobra puenta i dobre zakończenie
Mm. Także jeszcze raz przypominamy, słuchajcie, o lajkach i o subskrybowaniu.
kanału, tak?
Tak, ten, ten filmik prawdopodobnie pójdzie też na podcast, więc regularnie też nagrywamy podcasty. I jeszcze chcieliśmy Was zaprosić na wydarzenie na odosobnienie.
Tak, pierwsze odosobnienie na żywo, które będziemy, które zaplanowaliśmy na połowę czerwca, siedemnastego.
Do, no tak, siedemnastego do dwudziestego.
Tak.
Cztery dni.
Mhm. Odosobnienie odbędzie się w miejscowości niedaleko Żywca, która się nazywa Jeleśnia.
Jeleśnia. <laughs>
<laughs> E, no i cóż to więcej dodać. Zapraszamy serdecznie tych, którzy czują, że, że może to ich wzbogacić w jakiś sposób.
I e, właściwie pod koniec każdego miesiąca prowadzisz też e, odosobnienie online.
Tak, e, każdego miesiąca prowadzę odosobnienie online poprzez aplikację Zoom.
Jeszcze,
E, podczas takiego odosobnienia, w ramach tego odosobnienia prowadzę sześć spotkań, które trwają od półtorej godziny do dwóch godzin. Mamy możliwość widzenia siebie, prowadzenia bezpośredniej rozmowy. I takie odosobnienie online trwa cztery dni zazwyczaj.
Jeżeli natomiast trafiliście tu, a nie wiecie, czym jest satsang, to y, można y, znaleźć filmik. Jest i chyba na YouTubie, i jest też na podcaście też, nie?
E, nawet jeżeli nie jest, to będzie niedługo.
Rozmowa nasza, aha, <laughs> rozmowa nasza o satsangu, czym jest satsang i czym są odosobnienia. Poza tym można, właściwie najbardziej takie aktualne informacje są zawsze na Jacek Syma Satsang, tam są wszystkie terminy y, wydarzeń.
Tak, i e, ta strona na Facebooku.
Tak, tak, no.
To ważne też powiedzieć.
Strona na Facebooku. Także zapraszamy serdecznie.
Mhm.
No i to tyle.
I to tyle.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.